Drugi zestaw y, zadań z matury Formuła dwa tysiące dwadzieścia trzy z maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Zadania od sześciu do dziesięciu. Zadanie szóste. Rozwiąż nierówność, nierówność pierwszego stopnia. Pomnożę najpierw ten nawias po lewej stronie, czyli minus dwa x minus sześć jest mniejsze lub równe od dwa minus x przez trzy. Teraz to obustronnie pomnożę razy trzy, żeby pozbyć się ułamka. Czyli mam minus sześć x odjąć osiemnaście mniejsze lub równe od dwa minus x. Przenoszę x na jedną stronę, czyli mam minus pięć x jest mniejsze lub równe od dwudziestu. Dzielę to przez minus pięć, czyli x, i dzieląc przez liczbę ujemną zmieniam znak nierówności na drugą stronę. Znak zmienia się w drugą stronę, czyli z mniejsze równe i mam większe równe od cztery. No i gdybym chciał to zaznaczyć na osi liczbowej, może lepiej będzie widać, jaki to jest przedział, to mam minus cztery, większe lub równe, czyli w prawą stronę, a to oznacza, że jest to przedział od minus czterech do nieskończoności domknięty, czyli odpowiedź C. Zadanie siódme. Dokończ zdanie. Jednym z rozwiązań równania jest liczba. Równanie pierwiastek z trzech, x kwadrat odjąć dwa, x dodać trzy jest równe zero. Jeżeli to podzielę przez pierwiastek z trzech, to mam x kwadrat odjąć dwa, x dodać trzy równe zero. Iloczyn, postać iloczynowa. Iloczyn jest równy zero, jeżeli jeden z czynników jest równy zero, czyli x kwadrat minus dwa jest zero lub x dodać trzy jest zero, co oznacza, że tutaj mam x kwadrat równe dwa, czyli x równy pierwiastek z dwóch lub x równe minus pierwiastek z dwóch, a tutaj mam x równe minus trzy. I to równanie ma takie trzy rozwiązania. No i zapewne wśród tych czterech podanych odpowiedzi jedno z tych rozwiązań się znajduje. I tym rozwiązaniem jest odpowiedź D, czyli pierwiastek z dwóch. Zadanie ósme. E, Równanie w zbiorze liczb rzeczywistych. No i mamy podane, ma jakieś rozwiązania albo nie ma rozwiązań. Zaczynam od założeń, czyli od dziedziny. Czyli tak, x minus jeden razy x dodać jeden do kwadratu musi być różne od zera. Czyli mianownik różny od zera, nie wolno mi dzielić przez zero. A to oznacza, że x minus jeden nie może być zero.
I x plus jeden do kwadratu nie może być zero, czyli x nie może być jeden i x plus jeden nie może być zero, czyli x nie może być minus jeden. Zatem dziedzina to są wszystkie liczby rzeczywiste z wyłączeniem minus jeden i jeden. Rozwiązuję równanie, a żeby rozwiązać równanie, to yy, przyrównuję do zera sam licznik, ale yy, tutaj mam jeszcze taką możliwość, że zanim będę przyrównywał do zera, mogę poskracać i tak będzie na pewno prościej, czyli tak, ten kwadrat mogę skrócić z x minus jeden i x plus jeden mogę skrócić z tym kwadratem. Czyli mam x minus jeden przez x dodać jeden równa się zero. To pomnożę przez mianownik, czyli mam x minus jeden równe zero, a to oznacza, że x jest równe jeden. Ale jedynka nie należy do dziedziny. Tutaj mam napisane, że jedynka nie może być. Co oznacza, że to równanie nie ma rozwiązań, czyli odpowiedź A. dziewięć. Rozwiąż równanie. Równanie trzeciego stopnia. Będę grupował. Z pierwszej pary wyłączę x kwadrat, z drugiej pary wyłączę minus cztery, czyli po wyłączeniu x kwadrat mam trzy x odjąć dwa, a po wyłączeniu czterech minus cztery mam też trzy x odjąć dwa. No, mam wspólny czynnik trzy x minus dwa i ten wspólny czynnik trzy x minus dwa mogę wyłączyć przed nawias. Z pierwszego wyrażenia zostaje x kwadrat, z drugiego zostaje minus cztery. Iloczyn równy zero, jeżeli przynajmniej jeden z czynników jest równy zero, czyli trzy x minus dwa jest równe zero albo lub x kwadrat minus cztery jest równe zero, czyli z pierwszego mam e, x jest równe dwie trzecie, x kwadrat jest równe cztery, czyli x jest równe dwa lub x jest równe minus dwa. Czyli trzy rozwiązania: x równe dwie trzecie, x równe dwa lub x równe minus dwa. I zadanie dziesiąte, ostatnie w tym zestawie. Na rysunku przedstawiono interpretację geometryczną w kartezjańskim układzie współrzędnych jednego z niżej zapisanych układów równań. No i mam teraz wskazać, który z tych układów równań jest. No to tak, po pierwsze, ta prosta idzie w dół, czyli jest malejąca, no to znaczy, że a jest mniejsze od zera. Ta tutaj idzie w górę, czyli jest rosnąca, czyli a musi być większe od zera dla tej prostej. Czyli tak, w podpunkcie A mam dwa współczynniki ujemne, czyli tu musiałyby być dwie proste male, dwie funkcje malejące, czyli to odpada. W podpunkcie C mam dwie rosnące, czyli też odpada. Zostaje B i D.
Wyraz wolny to jest punkt przecięcia z osią y, czyli w tym przypadku b jest równe minus jeden i to jest w przypadku tej funkcji rosnącej, a w przypadku funkcji malejącej jest dwa, czyli b jest równe dwa. Tutaj mam minus dwa i minus jeden, czyli nie pasuje, a tu mam tak, w malejącej jest dwa i w rosnącej jest minus jeden. To oznacza odpowiedź D.